Witam wszystkich dzisiaj w dzisiejszym moim poradniku. Dzisiaj Wam pokażę, jak zarejestrować najnowszy Total Commander wersji 8.5.1. Więc tak, uruchamiamy naszą instalkę. Wybieram język polski, oczywiście. Klikamy, wybieramy opcję tak. Wybieramy miejsce docelowe naszego programu. OK. Wybraliśmy teraz. Przechodzimy dalej. Dalej. Ja wybiorę dla mego użytkownika i instalujemy. Instalacja zakończona powodzeniem. Teraz zobaczymy, czy się zainstalował. Jak widzimy, program się nam zainstalował, ale jest na razie w wersji niezarejestrowanej. Trzeba klikać czasami jedynkę, dwójkę, trójkę. W naszym przypadku jest to dwójka, aby go uruchomić. OK. Teraz tak. Bierzemy nasz klucz i kopiujemy go do programu. Teraz odpalamy nasz program i patrzymy, czy nam się zarejestrował. Jak widzimy, program nam się zainstalował idealnie, więc dziękuję i do zobaczenia w następnych poradnikach. Cześć!